Jeżeli mamy już ten łepek lekko spłaszczony, o czym oczywiście część osób zapomina i wbijają ostry gwóźdź, dlatego często go krzywią po prostu, wystarczy przyłożyć gwóźdź do deski i puknąć młotkiem. Ja z racji tego, że ciężko jest trzymać kamerę i pokazywać to, dlatego teraz wyłączę i pokażę Wam na końcu efekt. Tak, kilka uderzeń wystarczyło i tak jak mówiłem, po prostu kilka razy puknąłem w łepek gwoździa i gwóźdź przeszedł na wylot idealnie. Jest prosty i jak się okazuje, ta czynność wcale nie była taka trudna, jak się wydaje. Dziękuję za oglądanie moich filmików. Mam nadzieję, że coś w nich wywnioskujecie i nawet kobiety będą umiały już po obejrzeniu tych filmików chociażby wbić takiego gwoździa. Pozdrawiam.